Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego twój kot wydaje się tak spokojny, ale jednocześnie tak odległy? Ta urocza, spokojna twarzyczka, ale bez większej interakcji. Czy to naprawdę oznacza, że wcale się tobą nie interesuje, czy może dzieje się coś więcej? Koty są znane z tego, że mają niezależną naturę i często wydają się oderwane od nas. Ale czy ta spokojna osobowość jest naprawdę tym, czym się wydaje? Prawda jest taka, że za tym spokojem kryje się ukryta komunikacja, którą potrafi zrozumieć tylko niewielu ludzi. W dzisiejszym filmie zanurzymy się w umysł kota i zbadamy, co może stać za tym pozornie odległym zachowaniem. Odkryjesz, że twój kot w rzeczywistości może cicho krzyczeć o coś, czego jeszcze nie zauważyłeś. Przygotuj się na odkrycie sekretów komunikacji kotów. Pierwsze wrażenie – cichy kot. Zauważyłeś, jak koty często wydają się obojętne. Siedzą tam nieruchome, patrzą na ciebie, jakby nic ich nie obchodziło. Dla wielu osób może to oznaczać, że kot jest niezainteresowany lub nawet w złym humorze. Ale tak naprawdę może to być forma komunikacji znacznie głębsza niż myślisz. Spokój kota nie jest równoznaczny z obojętnością. W naturze koty, które milczą, są często ostrożnymi obserwatorami, uważnymi na każdy ruch wokoło. Wolą analizować, zanim podejmą działanie, a ta obserwacyjna natura często odzwierciedla się w tym, jak wchodzą w interakcję z właścicielami. Twój kot może obserwować i wchłaniać wszystko dookoła, starannie wybierając odpowiedni moment na interakcję. Kiedy ostatni raz naprawdę zatrzymałeś się, by obserwować zachowanie swojego kota? Czasami jedno spojrzenie może powiedzieć nam więcej, niż sobie wyobrażamy. Cicha komunikacja. Zrozumienie zachowania kotów. Pomysł, że koty są stworzeniami o małych uczuciach i trudnymi do zrozumienia, to mit. Komunikują się nieustannie, ale w sposób znacznie subtelniejszy i bardziej pośredni. Często łatwo przeoczyć te wskazówki. Klasyczny przykład. Ogon kota. Kiedy kot jest spokojny i szczęśliwy, może trzymać ogon luźno lub lekko uniesiony. Natomiast gdy jest napięty lub niepewny, ogon może być sztywniejszy lub niespokojnie machać. Te małe detale wiele mówią o emocjach twojego kota. Nie ignoruj tych sygnałów. Jeśli zauważysz, że kot się oddala lub nie odpowiada, może to oznaczać, że potrzebuje przestrzeni lub zmaga się z czymś, co go niepokoi. I oczywiście słynne półzamknięte oczy. Gdy kot patrzy na ciebie w ten sposób, nie jest obojętny, ale tak naprawdę pokazuje zaufanie i komfort. To jedna z najczytelniejszych form czułości i jak się okazuje, wielu właścicieli nie wie, że to znak, że ich kot im ufa.
Rola socjalizacji w osobowości kota. Wielu właścicieli zastanawia się, dlaczego niektóre koty wydają się bardziej towarzyskie, a inne bardziej odległe. Odpowiedź może leżeć w tym, jak kot był socjalizowany jako kociak. Pierwsze miesiące życia kota są kluczowe dla jego emocjonalnego rozwoju. Koty, które były dobrze socjalizowane z ludźmi i innymi zwierzętami, mają tendencję do bycia bardziej przyjacielskimi i pewnymi siebie w miarę starzenia się. Z kolei koty, które spędziły dużo czasu w samotności lub w środowisku bez interakcji, mogą być bardziej nieśmiałe i zamknięte. Czy wiedziałeś, że sposób, w jaki wchodzisz w interakcję z kotem od małego, może ukształtować jego osobowość na całe życie? Jeśli masz do czynienia z bardziej odległym kotem, może to być wynikiem niewystarczającej socjalizacji lub nawet przeszłych traum. Ale dobra wiadomość jest taka, że z cierpliwością i uwagą relacja może się poprawić. Mit obojętności. Czy kot naprawdę cię ignoruje? Często koty wydają się zachowywać obojętnie, ale tak naprawdę może to być po prostu cecha ich unikalnej osobowości. Zamiast cię ignorować, twój kot może próbować cię zrozumieć. Może potrzebuje więcej czasu, by poczuć się wystarczająco komfortowo, by wchodzić w bardziej bezpośrednią interakcję. Kiedy kot się oddala lub nie szuka pieszczot, nie oznacza to, że cię nie lubi. Wręcz przeciwnie, może to być jego sposób na powiedzenie: potrzebuję przestrzeni, żeby poczuć się bezpiecznie. Koty to bardzo niezależne zwierzęta i chociaż lubią ludzkie towarzystwo, także potrzebują chwil samotności. Pytanie brzmi, czy szanujesz przestrzeń swojego kota? A może próbujesz wymusić interakcję, gdy on daje ci sygnały, że woli zostać sam? Kot czy tajemniczy komunikator? Jak wiedzieć, co on myśli? Czy wiesz, że tak jak psy, koty również mają sposób na komunikowanie swoich potrzeb i pragnień? Kiedy twój kot wydaje się obojętny, może próbować powiedzieć ci coś ważnego. Może nudzi się, jest głodny, a może po prostu chce się bawić. Zwróć uwagę na dźwięki, które wydaje: mruczenie, miauczenie, syczenie. Każdy dźwięk ma inne znaczenie. Miauczenie na przykład może być używane jako prośba o uwagę, jedzenie lub nawet pieszczoty. Mruczenie z kolei jest sygnałem przyjemności i bezpieczeństwa, ale może też być mechanizmem samoleczenia, gdy kot czuje się źle lub jest zestresowany. Co robić, kiedy twój kot wydaje się cichy? Jeśli zachowanie twojego kota wciąż cię zaskakuje, odpowiedź jest prosta. Obserwacja i szacunek dla jego przestrzeni. Spróbuj zrozumieć, że w przeciwieństwie do tego, co wielu ludzi myśli, koty nie są całkowicie odległe. Mają unikalny i subtelny sposób wyrażania siebie, a to na nas spoczywa odpowiedzialność, by nauczyć się czytać te sygnały.
Więc następnym razem, gdy twój kot będzie wydawał się obojętny, pamiętaj. Może on mówić w sposób, którego jeszcze nie zrozumiałeś. Sekret tkwi w obserwacji, zrozumieniu i przede wszystkim w szacunku dla jego indywidualności. Pomyśl przez chwilę. Czy twój kot już pokazał jakieś z tych zachowań, które wcześniej mogłeś przeoczyć? Podziel się swoją historią w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film i chcesz dalej odkrywać tajemnice zachowań kotów, pamiętaj, by polubić, subskrybować nasz kanał i włączyć powiadomienia, aby nie przegapić żadnego materiału. Razem zgłębiajmy fascynujący świat kotów.